Jej dłoń. Jej dłoń z troską opadła kiedyś na mój bark. Delikatnie, tak delikatnie opada tylko płatek niebieskiej róży i ramię gramofonu na winylowe płyty. Witam w trzeciej audycji Radia V I P. Nadajemy tylko na kartach tej książki, czyli tomiku wideopoetyckiego V I P Marcina Rogalskiego. W poprzednim, czyli drugim rozdziale, poobcowaliście poetycko z N. Teraz czas na jesień w towarzystwie muzyki na wszelkich możliwych nośnikach. Marcin połączy z nimi twórcze siły, aby jako super D J i V J stworzyć dla Was wspaniałe wideopoetyckie słuchowisko do tańca i różańca. Bawcie się dobrze!